Przypadł mi w udziale zaszczyt otwierania konferencji na temat Polszczyzna ogólna, regionalna i gwary, gwary polskie na tle porównawczym polskim i słowiańskim. Całe to przedsięwzięcie jest organizowane przez Starostwo Powiatowe w Sokółce, pana burmistrza Dąbrowy Białostockiej, Towarzystwo Kultury i Języka oraz Łomżyńskie Towarzystwo Naukowe imienia Wagów. Jeszcze raz wszystkich serdecznie witam. Życzę Państwu tutaj na konferencji jakichś ciekawych doznań, a wszystkim tym, którzy przyjechali tu na dłużej, na dziesięć dni, życzę miłego pobytu tu w powiecie sokólskim i w województwie podlaskim.
Pani profesor, panie starosto, szanowni państwo. Znajdujemy się w powiecie sokólskim, popularnie zwanym Sokólszczyzną. Teren ten jest bogaty w przyrodę, w zabytki, w doznania różne artystyczne, ale jest biedny pod jednym względem. Pod względem badań naukowych, historycznych, filologicznych, archeologicznych. Takie mieliśmy szczęście czy nieszczęście, że na przestrzeni dziejów należeliśmy to do Rusi Czarnej, Litwy. Niestety nie znaleźliśmy się w historycznym Podlasiu, nie znaleźliśmy się potem w Księstwie Warszawskim, w Królestwie Polskim. I wszelkie badania, jakie dotyczyły Podlasia, dotyczą Podlasia, ale niestety omijają Sokółkę, omijają Dąbrowę Białostocką, a źródła dotyczące naszej przeszłości znajdują się za wschodnią granicą: Grodno, Wilno, Moskwa. I każde działanie na rzecz poznania przeszłości naszej ziemi, na rzecz tożsamości kulturowej, na rzecz tego, co jest dla nas istotne dla naszej przyszłości, jest tym bardziej cenne, że to jest jakby odkrywanie dla nas Ameryki. Dlatego dziękuję panu Jerzemu za zorganizowanie dzisiejszej konferencji, państwu, którzy przygotowali materiały naukowe, za to, że zechcieli zagłębić się w tą naszą małą sokólską ojczyznę i zrobić kolejny poważny krok naprzód w poznawaniu tej naszej przeszłości. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego najlepszego.
Spotkania po pogrzebie nazywa się w języku ogólnopolskim stypa, a nie konsolacja.
Na północy? Owszem, konsolacja. Na południu, skąd ja jestem, nikt w życiu tego nie słyszał. Nikt w życiu tego nie słyszał. Na północy, w Warszawie, gdzie indziej, impreza w środku, w połowie studiów. Jak się nazywa? Połowinki. Ja długie lata przeżyłem w szczęśliwości swojej, nie znając tego słowa. Dla mnie zawsze to był półmetek. Jakie połowinki? Okazuje się, że jesteśmy niezwykle zróżnicowani, jeśli idzie o, o słownictwo. Tylko na dobrą sprawę mało o tym wiemy.